Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, witam Was we wtorkowym filmie. Dziś filmik kolejny z odchowalnika. Dzisiaj już kwoka idzie do tamtych kur, dorosłych już w kurniku. Kury zaraz wypuszczam już poza wybieg, bo będę tam robił porządki. A kura już nie chce tutaj być w odchowalniku i być z kurczakami. A oznaką jest to, że zniosła tutaj pierwsze jajko, ale o tym już za chwilę. Więc tak jak już przed chwilą wspomniałem, zniosła pierwsze jajko koloru zielonkowatego, takie jak zawsze znosiła. Zachodzę, a tutaj było jajko na ziemi. I to już jest oznaka, że kura skończyła już swoje macierzyństwo i staje się już normalną kurą, która znosi jajka, a nie wychowuje pisklęta. To, co miała zrobić do tej pory, czyli wysiedziała jaja, wychowała pisklęta, więc wykonała swoją całą robotę tak jak należy. Kurczaki już są na tyle duże, silne i samodzielne, że tutaj w odchowalniku same sobie już dadzą radę. Zresztą powinny. Już jedzą nie tylko paszę od zera, ale jedzą już jajko gotowane, trawkę, czy tam jakieś też liście od sałaty. Też sobie nieraz poskubią. A zimno tutaj nie mają, bo temperatura jest odpowiednia do nich. A po drugie, one już nie mają puchu, tylko już mają swoje piórka, czyli mają swoje upierzenie, więc swoją też odpowiednią temperaturę ciała zachowają. A kura już tutaj nie musi być, bo też zajmuje im miejsca. One będą coraz większe i będą potrzebowały coraz więcej miejsca. A jak już będą większe, gdzieś tak mniej więcej jeszcze trochę jak podrosną, pójdą już do kurnika i też sobie poradzą. Tak, inne kurczaki też sobie poradziły samodzielnie w kurniku, to i te też poradzą, czemu by nie. Tamte piją wodę z witaminami, bardzo dobrze, niech piją.
A po drugie kura też im tutaj wyjada niepotrzebnie paszę. A ziarna kiedyś tutaj kurze też nasypałem, ale oczywiście trochę powywalała i oczywiście nadrapała tam, nawaliła tych trocin do tego ziarna, więc nie było sensu, więc im to wyniosłem, a zostało tylko poidło z wodą oraz karmnik z paszą do kurczaczków. I teraz biorę tą kurę i wynoszę ją tutaj na podwórze, ale zanim to idę wypuścić kury. Kury już wypuszczam. Uciekajcie. One będą sobie teraz tutaj chodzić, biegać, a ja idę po kwokę. Więc mamy już tutaj kwokę. Nie uciekaj. Pokaż się z bliska. Ostatni raz. Dobra, wypuszczamy ją. Biegnij już. Nie macie. No uciekaj. Ona teraz nie wie mniej więcej gdzie jest, bo przez dłuższy czas była w odkowalniku, ale przyzwyczai się. No, idź do kurek. Myślę, że to już najwyższy czas, żeby tutaj już była z pozostałymi. Nawet sama dała oznakę, że już chce tam iść do kurnika, bo zniosła pierwsze jajko. No, a kurczaki sobie dadzą same radę. Już nie są malutkimi kurczaczkami, tylko już są młodzieżą. O, kogut idzie już. Jak to się mówi, gentleman. O, już walka gonitwa była z tamtym kurczakiem. Oczywiście musisz pokazać, kto tu rządzi. Nie daj sobie w kaszę dmuchać. Kogut już ją obserwuje. Bacznie. Chce pokazać swoje męstwo. Odsunę mu się trochę.
Cały czas go macie na ekranie widocznego. Przepraszam, musiałem zrobić na chwilę cięcie. O, już jest kopulacja pierwsza. O. Pierwsza kopulacja już zaliczona. O, oczywiście musiał pokazać, na co go stać. Tak jak mówiłem. O, jeszcze się do niej zbliża. Chyba że najwyżej inne kury będą ją ganiać albo dziobać, ale ona jest też waleczna. Potrafi też pokazać, na co ją stać. Więc też nie da sobie owijać sobie wokół palca, jak to brać na nasze po prostu zdanie. A u niej można to ująć w ten sposób, że nie da się owinąć wokół nogi albo skrzydła na przykład. Kogut za nią cały czas chodzi. Chyba mu się spodobała. Kolejną podrywa. Zaloty robi. No i tak to będzie wyglądać już. A my teraz zmierzamy do kurczaków jeszcze raz do hodowlnika. A jak widzicie, tutaj już zrobiło się więcej miejsca, jak nie ma tej kwoki. A kurczaki już nie piszczą, bo tak gdyby tęskniły i gdyby było im brak swojej matki, to po prostu by mocno tak charakterystycznie piszczały, jak to robią kurczaki, a tak nie piszczą, więc chyba już po prostu nie tęsknią za mamusią. Na tym już to polega. Kwoka, co miała do zrobienia, to wykonała całą robotę jak należy. A kurczaki już tutaj będą do jakiegoś czasu. Nie wiem na ile, ale na pewno jeszcze przez jakiś czas będą. No a my co, już się żegnamy. Pozdrawiam Was serdecznie z Wiejską Zagrodą TV i tutaj kurkami. Milutkiego dalszego dnia Wam życzę. Jeszcze raz pozdrawiam. Trzymajcie się ciepluteńko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I jeszcze zapraszam Was na naszą grupę na Facebooku. Link do tej grupy znajdziecie w opisie tego filmu, jak i pod każdym innym moich z filmów. I zapraszam również nowych widzów do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, zostawienia łapeczki w górę i pozostawienia miłego komentarza. No i to tyle. Bywajcie i bye bye.